Cześć! Dziś pokażę Ci trzy sposoby na zmianę koloru jakiegokolwiek elementu czy też zdjęcia. Wszystkie są dostępne w darmowej wersji Canvy. Pierwszy sposób myślę, że jest Ci dobrze znany, jeżeli jesteś częstym użytkownikiem Canvy, a więc wpiszmy sobie w wyszukiwarce jakiś element, na przykład ubrania. Wybierzmy sobie ten element. I tutaj w górnym pasku Canva wyodrębnia nam kolory, które możemy zmienić. Ale co w przypadku, gdy w tym miejscu nie ma opcji zmiany koloru? A więc wyszukajmy sobie inny element. Na przykład wybierzmy sobie tą grafikę. Żeby zmienić kolory na tej grafice, musimy przejść do Edytuj zdjęcie, Dostosuj i tutaj Canva wyodrębniła nam kolory w tym miejscu. A więc zmieńmy sobie kolor zielony, ustawmy sobie go na kolor żółty, odpowiednio ustawiając nasycenie i jasność. W taki sposób możemy też zmieniać kolory zdjęć, a więc przejdźmy do zakładki zdjęcia, wpiszmy sobie bluzka, wybierzmy sobie to zdjęcie. Jeżeli chcesz tym samym sposobem zmienić kolor tego elementu, wtedy musisz usunąć tło ze zdjęcia. Jeżeli nie masz Canva Pro, wtedy możesz skorzystać z darmowych narzędzi, na przykład remove kropka b g, a więc pobierzmy sobie to zdjęcie i na stronie remove kropka b g przenosimy zdjęcie na stronę. Tło zostało usunięte, usuńmy jeszcze sobie ten wieszak i klikamy gotowe. Download i przenosimy pobrane zdjęcie do projektu. I teraz możemy zmienić jego kolor, a więc klikamy edytuj zdjęcie, dostosuj. Na tym zdjęciu jest jeden kolor, a więc klikamy. Zmieńmy sobie ten kolor na przykład na zielone. I to był drugi sposób na zmianę kolorów. Trzeci sposób na zmianę kolorów na zdjęciu nie wymaga usuwania tła, a więc klikamy na zdjęcie, edytuj zdjęcie, magiczna edycja. I teraz musimy zamalować obszar na zdjęciu, który chcemy zmienić. I klikamy kontynuuj i w tym miejscu wpisujemy zmień kolor, na przykład na zielony. Wygeneruj. I tutaj Canva stworzyła dla nas cztery opcje do wyboru. Myślę, że ten będzie najbardziej ok. Jednak trzeci sposób nie zawsze jest idealny, jeżeli chodzi o zmianę kolorów na zdjęciu. Dlatego zawsze warto jest najpierw wykorzystać sposób drugi. Jeżeli film był dla Ciebie przydatny, możesz zostawić lajka. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!